Naprawdę łatwo jest uniknąć pójścia do piekła. Oto jak to zrobić. Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Kłamiemy, kradniemy, jesteśmy dumni, leniwi, samolubni. Nigdy nie będziesz wystarczająco dobry, by zasłużyć na niebo. Twoja dusza jest skażona twoimi grzechami. Ale Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy, a krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jak otrzymać krew Jezusa? Przez łaskę. Jak otrzymać łaskę? Albowiem łaską jesteście zbawieni przez wiarę. Dar to Boży jest nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. To jest słowo wiary, że jeśli byś usty wyznał Pana Jezusa i uwierzyłbyś w sercu twojem, że Go Bóg z martwych wzbudził, zbawiony będziesz. Jeśli wierzysz, że Jezus ma moc cię zbawić, poproś Go o zbawienie, a On natychmiast to uczyni. Każdy bowiem, kto by wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. A Jezus powiedział, ja żywot wieczny daję im i nie zginą na wieki.